Siemanko, witam Was serdecznie. Kolejna rozkmina przy bagiecie. Wasze zdrówko, dawno tego nie było. Łyk wody i lecimy z tematem. Temat taki, który mi się nawinął, jak byłem odpoczywać na wakacjorach. Nie tylko na tych, ale też na poprzednich. Moi drodzy, tak sobie obserwowałem sobie emerytów, Francuzów, Niemców, Holendrów. No jakoś tam brakowało mi zawsze Polaków. Chodzi mi o emerytów. Dlaczego tak jest, kurczę, że ten biedny polski emeryt na nic go nie stać? Na nic go nie stać, na wczasy go nie stać. Oczywiście są jednostki, nie wkładam wszystkich do jednego worka, ale większość emerytów żyje bardzo skromnie w Polsce i ledwo, ledwo ciągną od emerytury do emerytury. Jest bardzo ciężko. Mam rodziców emerytów i wiem. Oczywiście wszyscy wiemy, dlaczego tak się działo. Komunizm i inne czynniki historyczne, jak tak mogę tak to nazwać, przyczyniły się do tego, że takie niskie emerytury nasi rodzice mają. Składki odprowadzane na przykład moich rodziców 40 lat, mój ojczym, moja mama też bardzo dużo lat ma przepracowane, też koło 40 i mają marne emerytury. Emerytury tak marne, że starcza na styk. Teraz wiadomo, wszystko droższe, większość emerytów żyje bardzo skromnie i przykre to jest, że jadąc do Polski widzę starsze osoby, już kiedyś to powiedziałem, starsze osoby no, szukające w śmietniku tam czegoś, wybierające jakieś jedzenie przy markecie, w tych śmietnikach przymarketowych. No to jest bardzo smutne. Niemiec, Francuz, Holender, Norweg. Teraz jak byłem na Gran Canaria, to właśnie bardzo dużo Norwegów było i oni mają godne emerytury. Rozmawiałem z jednym panem, Norwegiem, był z małżonką i on ma przepracowane 29 lat. 29 lat pracy jako monter jakichś urządzeń grzewczych i on ma emeryturkę bardzo dużą, dużą. Nie pytałem go, ile ma, bo tak nieładnie, ale ma tyle, że 2-3 razy w roku wyjeżdża sobie na wakacje. Czy to grudzień, czy to lato. Naprawdę, stać ich. A naszych polskich emerytów nie stać na nic. Mój rocznik 82 też będzie to samo.
Będą mieli kiepskie emerytury. Wiadomo, jak ktoś tam bardzo dużo zarabia i sobie większe składki płaci, ale o ile większe składki musisz płacić, żeby mieć taką wysoką emeryturę. Pomyślcie sobie, ile to trzeba zarabiać, żeby mieć godną emeryturę. Tak powinno być moim zdaniem, że jak ktoś pracuje ciężko, pracuje ciężko 40 lat, 35 lat, nie obijał się, pracował. I kurczę, teraz nie starcza mu na leki. To jest bardzo przykre, moi drodzy. Co o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach. Taka rozkmina mnie naszła, tak powiem, nie? Że to bardzo przykre jest, że naszych kraje, które przegrały wojnę, na przykład Niemcy, bo przegrały, żyją sobie lepiej niż Polacy teraz, nie? Nie mówię, żeby mieli żyć gorzej czy jakoś tam, nie zrozumcie mnie źle, no ale kurczę, żyją sobie emeryci, żyją jak pączki w maśle tam. Jak pączki w maśle, naprawdę. Tak samo w Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii dużo, dużo pomaga rząd. Leki za darmo, ulgi w płaceniu rachunków dla emerytów, no i wiele, wiele innych czynników takich, że emeryt na spokojnie sobie tu żyje. Na spokojnie sobie żyje i na wczasy nawet sobie pojedzie. A ten, powtórzę, ten polski emeryt, no nie będzie jeździł nigdzie, bo ledwo mu starcza. I powtórzę, że mój rocznik 82, jak za 25 lat pójdę na emeryturę, pójdą na emeryturę piekarze, cukiernicy, takie zawody rzemieślnicze, jak jeszcze będą istniały, no to dostaną emerytury 2,5 tysiąca złotych. Jak tam obliczyli mi tam kiedyś 2,5 tysiąca złotych, czy tam 2300. No i co zrobić? No rower, rower i na śmietniki sobie psa kupić, czy tam jakiegoś kundla <laughs> sobie zaadoptować, żeby człowieka nie pobili na tym śmietniku, nie? No kurczę, pół żartem, pół serio oczywiście tak mówię, no ale obserwowałem w moim rodzinnym mieście Inowrocław takie akcje, że kobitka grzebała sobie w śmietniku, za chwilę jakiś facet i to nie ludzie alkoholicy, nie ludzie pogrążeni nałogiem, normalni, czyści ludzie, po prostu dorabiają sobie, zbierając jakiś tam złom, jakieś tam butelki, że po prostu szukając dobrych produktów w produktach przeterminowanych na śmietnikach marketowych. Poczekajcie, wysadzę chleb. A chlebek jak zawsze piękny. Piękny chleb. Czekajcie. Zaraz wam pokażę. I tak to jest, moi drodzy, z tymi Z tymi starszymi osobami. Proszę bardzo. Taki piękny chleb dzisiaj. Jak zawsze zresztą. Chleb pierwsza klasa. Albo robić coś dobrze, albo w ogóle nie robić. Takie jest moje zdanie. Tak jest u mnie, ała, z chlebem. Jeszcze się uderzyłem na koniec. Dobra, wyczyścimy tło. I za chwilkę do was wracam. Rach, ciach, ciach. Sorry, że mnie nie widzicie, ale nie chce mi się przestawiać kamery na te parę chwil. No, tak to wygląda, jak wygląda. Już do was pędzę. Przykro, przykro się robi, serce się kraje, jak kobitka, emerytka sprzedaje jakieś skarpetki, sama na drutach zrobiła, no i podbija do niej straż miejska i karze ją mandatem za to, że próbuje jakokolwiek przeżyć, że próbuje przeżyć. Naprawdę. To jest bardzo, bardzo przykre dla mnie, że takie prawo w Polsce jest, że może nie pozwalają tym ludziom dorobić. Gościu, starszy facet, sprzedawał jakieś tam jabłka ze swojej działki. No to oczywiście mandat 500 złotych dostał i tyle, nie? Tak właśnie nasze państwo dba o naszych seniorów. Naprawdę. Ja się o moich rodziców nie martwię, bo zawsze pomogę razem z siostrą, że moi rodzice naprawdę nie martwią się. Nie martwią się, że nie będą mieli co może jeść, dopóki ja żyję i moja siostra, to będziemy moim rodzicom pomagać, bo tak trzeba. Tak trzeba, moi drodzy. Wychowali nas, nie przespali noce, nie przespali nocy. To, czekajcie, zakręciłem się. No nie przespali wielu nocy, wychowując nas jak to rodzice. Bywało ciężko, no ale zdołali nas wychować na, mi się wydaje, że porządnych ludzi, nie? Porządnych ludzi. I trzeba, pamiętajcie, pomagajcie swoim rodzicom jak możecie, bo naprawdę mają ciężko ci nasi rodzice, emeryci. Mają ciężko naprawdę. Naprawdę, aż serce się kraje. Co o tym myślicie, moi drodzy? Co o tym myślicie? Piszcie w komentarzach. Piszcie też w komentarzach tematy na kolejne rozkminy, bo będę kontynuował rozkminy. Może odcinki będą pojawiały się rzadziej. Zobaczymy, jak tam będzie wena twórcza.
Ale dzisiaj miałem taką potrzebę podzielenia się moimi przemyśleniami. Obserwując tych emerytów śmiejących się, popijających sobie winko. Chociaż nie mówię, że moi rodzice czy tam inni emeryci może są nieszczęśliwi, może są szczęśliwi, no ale nie żyją po prostu tak, jak powinni. Powinni godnie żyć, a niestety 70% emerytów w Polsce żyje od 10 do 10. Brakuje im, strasznie oszczędzają na prądzie, na żywności. Naprawdę wiem to. Wiem to, że to tak jest i nie piszcie mi w komentarzach, że tak nie jest. Wasze zdrowie. Zamykam ten smutny temat, bo to jest temat rzeka i bym tu mógł tych przykładów mówić wiele, ale chcę zakończyć ten temat. Moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z piekarni w Londynie. Teraz śpię w nocy, powiem Wam. <laughs> I męczę się na tych nockach, bo się nie przestawiłem po tych 7 dniach urlopu, 8 w sumie, co miałem. Nie mogę się przestawić. I tak to ze mną jest. Za chwilę wywalam formy. Zobaczymy, jak tam wyglądają. Nie, damy im jeszcze 2 minuty, 3 minutki więcej. Niech się dobrze dopieką. Tak, tak, moi drodzy. Drodzy widzowie, tak to jest. Smutne, ale prawdziwe, niestety. Więc pamiętajcie, dbajcie o swoich rodziców, dopóki ich macie, bo naprawdę, naprawdę możecie ich stracić i to jest bardzo przykre. Więc jak ich macie, to o nich, powtarzam jeszcze raz, dbajcie o nich, zaglądajcie do nich, nie zostawiajcie ich samych sobie. Jarek, przecież wyjechałeś za granicę i zostawiłeś ich. Nie zostawiłem ich. Rozmawiamy na Skype'ie, jest tam moja siostra, mojej siostry syn, mój chrześniak, który tam dogląda dziadków i się nimi opiekujemy, ale jeszcze są, na tyle mają powera, że sobie radzą świetnie. Ojczym mój, pomimo swojego wieku jeszcze śmiga samochodem, więc wszystko jest ok. Trzymają fason, trzymają się, nie poddają się i starają się żyć pozytywnie i myśleć pozytywnie, za co ich podziwiam, bo ciężkie, ciężkie czasy przyszły dla nich, nie tylko dla nich, dla nas wszystkich. Mój rocznik 82, powtórzę, no będzie to samo albo będzie jeszcze gorzej. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrówka, uśmiechu na twarzy. Pozdrawiam Was serdecznie. Jarek na emigracji z Londynu. Cześć.